Witajcie! Tym razem chciałabym Wam przedstawić moje propozycje na śluby i na wesela. Co prawda dzisiaj pogoda jest absolutnie <laughs> nie imprezowa, ponieważ jest bardzo zimno, pada. Chciałam sobie zakręcić włoski, ale stwierdziłam, że przy tej wilgotności wszystko i tak oklapnie. Ale, ale nie marudźmy, tylko wejdźmy w ten film. Tak jak Wam obiecałam, wybrałam zapachy, które są już sprawdzone, które są w mojej kolekcji, przetestowane bardzo dobrze i takie, które się wcześniej nie powtarzały. Mam tutaj na myśli filmy dotyczące propozycji na komunię, czy na przykład na Dzień Matki, ale to nie znaczy, że również po nie nie macie sięgać. Absolutnie nie. Zresztą każdy z Was, mam nadzieję, znajdzie dzisiaj tutaj coś, co lubi. Może Was zainspiruje. Okaże się. I podczas wymyślania, szukania tych flakoników, które chcę Wam dzisiaj pokazać, wpadłam na pomysł, że tym razem dołączę również takie przykłady stylizacji. <laughs> Co można założyć do danego zapachu. Jeżeli będziecie słyszeć tutaj w tle wróbelki, to dlatego, że one właśnie przyleciały na obiad. Jest ich tutaj mnóstwo <laughs> i ćwierkają radośnie. Nie ukrywam, że odrobinkę mnie rozpraszają, ale, ale co tam. W tych propozycjach, które mam dla Was, są takie zapachy, które już na pewno bardzo dobrze znacie. Są też takie, które są stosunkowo nowe w mojej kolekcji, ale stwierdziłam, że nie może ich zabraknąć, ponieważ w mojej opinii naprawdę spiszą się rewelacyjnie. I zacznę od takiego klasyka. Wszystko, co Wam pokażę dzisiaj, to są wody perfumowane, ale to, to jest, z tego co pamiętam, woda toaletowa. Już pewnie wiecie, co Wam chcę pokazać. Jest to Bright Crystal od Versace. Zapach, który jest na rynku od bardzo, ale to bardzo dawna, ponieważ od dwa tysiące szóstego roku, słuchajcie, przejął mnie przebojem i pamiętam, że to był zapach, który bardzo często i chętnie nosiłam na śluby we Włoszech. Wtedy akurat, kiedy one wyszły, ja tam mieszkałam i cóż, no, bardzo mi się one podobały i świetnie, ale absolutnie świetnie się spisywały w tamtym klimacie, mimo że bardzo dusznym, parnym, ta woda toaletowa dawała naprawdę radę. Mamy flankery, jeżeli któryś z nich się Wam bardziej podoba, oczywiście. Ja jednak namawiam do tego oryginału, ponieważ jest naprawdę świetny. Jest to zapach kwiatowy, jednocześnie również świeży, taki chłodny, lodowaty, pięknie elegancki.
I mamy w nim yuzu, granat, lód, piwonię, lotos, magnolię, piżmo, mahoń i bursztyn. Piękne, cudowne, rześkie otwarcie, cudownie kwiatowe, przepięknie podane kwiaty, ale również ta baza jest tutaj bardzo interesująca, ponieważ nadaje takie spe-, takiego specyficznego charakteru. To nie jest taki zapach bardzo, bardzo, bym powiedziała, typowo kwiatowy, ponieważ dzięki temu, że mamy tutaj ten mahoń oraz bursztyn i piżmo, on naprawdę, naprawdę długo się utrzymuje. Cudnie Was odświeży, będziecie pachnieć rewelacyjnie. No i czego chcieć więcej. Także polecam. Sięgnijcie, zerknijcie, wyciągnijcie z szuflad i użyjcie. Będziecie zachwycone. Kolejnym takim kwiatowym zapachem, który także być może nie, nie należy do takich zapachów zbyt, że tak powiem, ekspansywnych, no na pewno w mojej opinii jest mniej ekspansywny niż Bright Crystal. Jest to woda, woda perfumowana od Les Parfums de Rosine. Jest to Rose des Neiges. Zapach przecudnej urody. Taki dokładnie jak prezentuje się tutaj ten flakonik, ponieważ jest on w mojej opinii delikatnie pudrowy, piżmowy, ale również kwiatowy. Nuty. Liczi, arbuz, różowy pieprz, róża, biały fiołek, piżmo, heliotrop i ambroksan. I powiem Wam, że tak naprawdę ten początek mógłby dla mnie nie istnieć, bo ten zapach rozwija się cudownie właśnie w nutach serca i w nutach bazy. I on w tej swojej cudowności trwa kilka ładnych godzin. Tutaj zalecałabym jednak reaplikację po pewnym czasie, ponieważ on należy do takich zapachów raczej delikatnych, raczej subtelnych, bardzo kobiecych, przyjemnie odświeżających, niezwykle eleganckich. Także Rose des Neiges naprawdę będą się świetnie spisywały, zwłaszcza do tej stylizacji, którą tutaj możecie zobaczyć. Kiedy ją zobaczyłam, od razu sobie pomyślałam o tej wodzie perfumowanej. No i teraz, teraz słuchajcie coś, co musiało się totalnie pojawić. Ja tak bardzo czekałam w tym, aby Wam je pokazać w tych wszystkich topkach, które się do tej pory pojawiły. Ale uważam, że Leen od Lattafy jest kompozycją wybitnie ślubną i weselną. Piękną, elegancką, chłodną, z niesamowitymi parametrami. Tutaj nie trzeba wprowadzać żadnej reaplikacji. Wierzcie mi, to są naprawdę potężne perfumy, także również trzeba uważać, w jaki sposób je nakładacie. I jest to zapach białokwiatowy, ambrowy, cytrusowy, delikatnie słodki. Macie w nim kwiat pomarańczy, a przepraszam, nie tutaj spojrzałam.
Znaczy, <laughs> to co powiedziałam, to się zgadza, ale tutaj wyżej nuty. Imbir, ostryż, różowy pieprz, bergamotka, mango, jaśmin, tuberoza, osmantus, czarny pieprz, drzewo sandałowe, kadzidło i piżmo. I teraz opowiem Wam troszeczkę o tych nutkach zapachowych, ponieważ one są tutaj wybitnie podane w interesujący sposób i spełniają taką naprawdę bardzo interesującą rolę. Otwarcie jest świeże, bardzo pikantne, stąd ten imbir, ostryż i różowy pieprz. I to naprawdę czujecie. Taki powiew chłodu, świeżości jest rewelacyjny. Pojawia się także odrobinka bergamotki, pojawia się także mango, ale takie mango bardzo zielone, bym powiedziała, raczej nawet skórka z mango. Jest też jaśmin, śliczny, piękny, chłodny, zimny jaśmin. I tak jak zawsze mówię w przypadku Dior J'adore, <laughs> jest podobny właśnie do tego, który znajduje się tutaj. Później pojawia się także osmantus i znowu macie czarny pieprz, który znowu podbija tą kompozycję, sprawia, że ona jest taka wibrująca aż w nosie. I później on się delikatnie po wielu godzinach <laughs> uspokaja i macie drzewo sandałowe i odrobinkę piżma. Tutaj jest kadzidło. Ja tego kadzidła na sobie nie wyczuwam. Czuję natomiast piękną przyprawowość, taką bardzo świeżą, bardzo rześką, chłód, cudowny chłód jaśminu połączonego z osmantusem. Ja je uwielbiam. Naprawdę są rewelacyjne. Także polecam. No i teraz przejdziemy w klimaty troszeczkę słodsze, ale również piękne i kwiatowe. Jest to Elie Saab in White. Zapach białokwiatowy, ambrowy, cytrusowy i słodki. Tak, pomyliłam z tamtym, <laughs> nie tam spojrzałam, przepraszam Was. I mamy w nim kwiat pomarańczy, czerwone jagody, mandarynkę, bergamotkę, jaśmin, brzoskwinię, białą ambrę, paczulę, piżmo, wanilię, benzoes i balsam tulu. I także w przypadku tej kompozycji nuty bardzo ładnie się pokrywają z tym, co czujecie. Otwiera się pięknie kwiatowo, ale czuć również odrobinkę słodyczy z mandarynki, z tej brzoskwini. Zapach jest iskrzący, kobiecy, niezwykle taki, bym powiedziała, chciałabym powiedzieć subtelny, ale nie subtelny w sensie, wiecie, delikatny, tylko taki Idealnie wyważony, jeżeli chodzi o połączenie owoców, kwiatów, yy, również tej świeżości. No, słuchajcie, w nim jest wszystko po prostu absolutnie śliczne. Zresztą z tego, co się orientuję, one zostały stworzone jako perfumy dla panny młodej, ale wiadomo, <laughs> że w ślubach i weselach nie tylko panny młode biorą udział, właściwie to jedna, <laughs> ale mamy także gości i osoba, która je założy, będzie naprawdę, naprawdę czuła się pięknie i wyjątkowo. Wyjątkowości dodaje również fakt, że one nie są jakoś specjalnie znane jeszcze, więc będziecie pachnieć także oryginalnie. Pięknie, kobieco, oryginalnie, cudownie, cudownie. I znowu Wam pokażę kompozycję od Elie Saab, ale to dlatego, słuchajcie, że raz, są one stworzone przez projektanta, który tworzy cudowne sukienki. Naprawdę przepiękne i urody są te suknie. Również kompozycje, które są tworzone dla tego domu mody, są śliczne. I śliczna jest Girl of Now Forever. Zapach owocowy, słodki, cytrusowy, odrobinkę waniliowy i posiada w sobie malinę, skórkę cytryny, migdał, czarną porzeczkę, różę, kwiat pomarańczy, wanilię, paczulę, drzewo kaszmirowe i piżmo. Cudna słodycz z maliny, połączona z odrobinką tej skórki cytrynowej. Do tego dochodzi delikatny migdał. Macie troszeczkę róży, macie kwiat pomarańczy. Ja je uwielbiam. Również mają przecudne parametry, zresztą jak poprzednik też. Tak samo świetnie projektuje, świetnie długo trwa, nic nie trzeba poprawiać. Zapach wyjątkowy, także nie będą pachniały wszystkie panie nim, <laughs> jeżeli Wam na tym zależy. Znajdziecie tutaj również śliczną oryginalność. Polecam, polecam, polecam. Bardzo polecam. No i tak. Jeżeli myślicie, że to jest koniec festiwalu Elie Saab, to się mylicie, <laughs> ponieważ musiałam, ale absolutnie musiałam je wyciągnąć i to była pierwsza propozycja, o której pomyślałam, kiedy wyobraziłam sobie perfumy, które można założyć w dniu ślubu bądź na wesele. Jest to Elie Saab Essence numer jeden Rose. Śliczne, różane perfumy. I rzecz zabawna, ponieważ wiem, już wiem, że mogą być one odbierane w różny sposób.
Na przykład Kasia Miss Kate, ona je odbiera inaczej niż ja. Ja uważam, że to jest piękna, słodka róża, bo tylko tutaj i wyłącznie różę macie w oficjalnym składzie podaną. Jest tu róża damasceńska, róża z Grasse, róża turecka i róża bułgarska, więc to jest idealny zapach dla osób, które kochają róże. Piękna, słodka, delikatnie jakby herbaciana, cudowna. Cudowna, cudowna, cudowna. Moje serce bardzo mocno do tego flakoniku bije. Uwielbiam projekcję, uwielbiam trwałość. Ona, bym powiedziała, jest taka, użyję teraz brzydkiego słowa, przeciętna. Jest troszeczkę mniejsza niż w tych wcześniejszych propozycjach od Elie Saab, ale ta mgiełka dookoła Was będzie się z Wami utrzymywać przez wiele godzin. To mogę Wam zagwarantować. Nie jest taki ekspansywny jak pozostałe, ale trwa przy Was. No i teraz zmiana klimatu. Teraz wejdziemy w takie klimaty bardzo eleganckie, poważne, ale nie do końca, ponieważ macie tutaj sporą dozę owoców, ale Aican od Kajal jest taką kompozycją, mimo tego, że owocową, która jest cudnie właśnie elegancka, która cudnie się spisze na takie okazje. Ponieważ jest to zapach słodki, owocowy, świeży, cytrusowy, ale także drzewny i posiada w sobie marakuję, ananas, mandarynkę, imbir, czarny pieprz, jaśmin, piżmo, wanilię, pralinę, drzewo sandałowe, wetywerię i paczulę. I tutaj też muszę się zatrzymać przy tych nutach zapachowych, ponieważ otwarcie jest cudnie owocowe. Przepiękna marakuja, bardzo charakterystyczny dla marki Kajal ananas. Świeżutki, bardzo naturalnie podany. Do tego, moi drodzy, macie również odrobinkę mandarynki, troszeczkę imbiru, troszeczkę czarnego pieprzu. Potem zaczynają wchodzić kwiaty, macie jaśmin. Pojawia się również wanilia i pojawia się pralina, ale to bardziej są zapachy właśnie praliny i wanilii, a nie słodycz. Choć niewątpliwie tutaj słodyczy jest, powiedziała, tak akurat. No i oczywiście w tym wszystkim macie także śliczną paczulę i śliczną wetywerię. I ten zapach od samego początku Czuć, że nie będzie takim typowym owocowym koszykiem, <laughs> tak to nazwijmy. Czuć tutaj klasę, czuć tutaj elegancję i kiedy przygotowałam właśnie flakoniki, każdy z nich jeszcze psiknęłam w powietrze, żeby sprawdzić, czy faktycznie dobry wybór i wierzcie mi, one się z nich wszystkich najdłużej utrzymywały w powietrzu. Nawet teraz, kiedy dla Was nagrywam, ja cały czas je tutaj czuję, więc one z całą pewnością dadzą Wam ogromną projekcję, ogromną trwałość. Będziecie mocno zaznaczać swoją obecność i będziecie bardzo, ale to bardzo oryginalne. Kajal jest marką dosyć, bym powiedziała, kosztowną, ale na nasze szczęście, na nasze szczęście można je także kupić w pojemności dziesięć mililitrów i to jest świetna alternatywa <laughs> dla takiego flakonu, powiem Wam. Tak, zresztą bardzo ciężkiego, tak trzymam go tutaj i ręka delikatnie mdleje, ale jest śliczny. Naprawdę śliczny. Tak samo jak śliczne są perfumy. I to dzisiejsze zestawienie e, chciałabym zakończyć zapachem, który także dosyć szybko przyszedł mi na myśl, kiedy pomyślałam o takiej właśnie okazji, ale one są, powiem Wam, z nich wszystkich takie chyba najbardziej, oj, nie wiem, czy powinnam użyć tego słowa w odniesieniu do wesela i ślubu, choć kto wie. Słuchajcie, takie uwodzicielskie, seksowne i jest to Wet Cherry Liquor od Bohoboco. No po prostu to, co znajduje się tutaj, jest tak piękne, ponętne, że o, nie wiem, może na noc poślubną, <laughs> albo wiecie, jakieś wieczorne szaleństwa, tak? W każdym razie jest to zapach słodki, wiśniowy, z całą pewnością także waniliowy i owocowy i macie tutaj następujące nuty. Wiśnia, likier, znowu wiśnia, truskawka, karmel, róża turecka, fasola tonka, wanilia, drzewo sandałowe i wetyweria. Przepiękne, bogate, intensywne, bardzo ponętne. Wy i te perfumy, no słuchajcie, tutaj również nie będzie można przejść obojętnie obok Was. Ja im dłużej je mam, tym bardziej czuję to połączenie likierowej wiśni z różą. Magia, magia. Gdyby powstały, znaczy pewnie są, pewnie są takie właśnie perfumy, których ta likierowa Wiśnia z różą została jeszcze bardziej wyłuszczona, podbita. Och, to byłabym chyba pierwsza, która by je kupiła. Niesamowicie seksowna mieszanka, tak Wam powiem. Okej. Wet Cherry Liquor od Bohoboco. To była moja ostatnia propozycja na dzisiaj. Co na ich temat myślicie? Jak Wam się one podobają? Czy już miały premierę na jakimś ślubie, na jakimś weselu? Ja przyznam Wam się szczerze, od dawna na żadnym ślubie ani na weselu nie byłam. Może dlatego te ciągotki troszeczkę tutaj do pokazywania tych stylizacji. W każdym razie wszystkim Wam, które się wybieracie na taką okazję, życzę udanej zabawy. Wierzę, że będziecie pachniały niesamowicie pięknie. Obojętnie, czy skorzystacie z moich propozycji, czy sięgniecie po Wasze własne. W każdym razie bawcie się dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Pa.